Jeden z najważniejszych zakładów przemysłowych Wrocławia, fabryka maszyn elektrycznych M pięć. Wrocławianie nazywają ją fabryką wielkich marzeń elektrycznych. I słusznie, bo zakłady M pięć produkują dziś sprzęt, o jakim dawniej mogliśmy tylko marzyć. Tu, gdzie przed sześciu laty borykano się z najprostszymi konstrukcjami, dziś powstają maszyny ogromne i skomplikowane. Z okazji trzeciego zjazdu przyspieszenie montażu turbogeneratora o mocy pięćdziesięciu megawatów, zamówionego przez Chiny. A teraz proszę się nie dziwić, że bezpośrednio po wielkich marzeniach elektrycznych puje jajecznica. To wcale nie drobiazg, bo codziennie rozbija się tu prawie pół miliona jaj. Fabryka w Nowej Soli produkuje z nich proszek jajeczny, sprzedawany do Anglii, Belgii i innych krajów zachodnich. Wspaniały dochód dewizowy, dwieście tysięcy dolarów miesięcznie. Przed trzecim zjazdem fabryka zobowiązała się zaopatrzyć rynek wewnętrzny w sproszkowane biszkopty, mleko zgęszczone oraz inne artykuły spożywcze. Niezwykła wystawa zorganizowana przez Państwową Inspekcję Handlową. Tu dopiero widać, jak to łupią z nas skórę różne fabryki i warsztaty. Pędzle jednakowe, ale ceny różne, zależnie od widzimisię producenta. Od ośmiu do sześćdziesięciu złotych. Krajowa skala radiowa, osiem razy droższa od zagranicznej. Towary sprzedawane są po wygórowanych cenach, choć haniebnie spartolone. Bo i co komu z takiej tary, która boi się gorącej wody. Albo piłki miękkie jak papier. Tu znów części, które wzajemnie do siebie nie pasują. I kosy, które się gną, zanim jeszcze uderzą o kamień. Ale tym razem trafiła kosa na kamień. Już się więcej nie uda taki trik z teczką zlepioną ze skrawków skóry i zręcznie zamalowaną. Zdrowo dostały po uszach fabryki butów w Chełmku i w Bydgoszczy. Ci, którzy nas dotychczas bili po kieszeni, będą odpowiadać za to przed sądem. Państwowa Inspekcja Handlowa sporządziła już półtora tysiąca aktów oskarżenia, dołączając takie oto wymowne dowody rzeczowe. Rajtuzy z aleksandrowskich zakładów pończoszniczych dla dzieci do lat czterech. Natomiast pilotki ze Świdnicy tylko dla krasnoludków. I lalki. Lewe oko krzywe, prawe ślepe. Zupełnie jak w kontroli technicznej niektórych wytwórni.
Wydawnictwo Arkady przygotowuje nowy zbiór reprodukcji obrazów Jana Matejki. W tym celu sprowadzono z Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych ogromną kamerę fotograficzną. Jedna klisza ma tu wymiar pół metra na czterdzieści centymetrów. Jaka szkoda, że w czasach bitwy pod Grunwaldem nie było jeszcze takiego sprzętu. Dziś można polegać już tylko na malarskiej wizji mistrza Matejki. Uwaga, rozpoczynamy naświetlanie. Każdy fragment trzeba sfotografować przez kilkanaście filtrów, aby barwna reprodukcja ściśle odpowiadała słynnemu oryginałowi. Nasza wieś czeka nie na hasła i deklaracje, tylko na konkretną działalność społeczno-kulturalną. Tak też pojmuje swe zadania Związek Młodzieży Wiejskiej. W Łukowej pod Biłgorajem kurs gospodarstwa domowego. Pani Ćwierciakiewiczowa byłaby na pewno dumna z takich uczennic. Wiadomo, smaczna i zdrowa kuchnia to gwarancja szczęścia rodzinnego. Ten modny żurnal trafił za pośrednictwem Z M W aż do powiatu lubartowskiego. Oczywiście nie należy oczekiwać, że wieś Sobolew zakasuje Paryż, a jednak i to jest krok naprzód. Nauka praktycznego zawodu, który przyda się każdej kobiecie. Czyżby ostatnie minuty przed rozpoczęciem przedstawienia? Nie, jeszcze nie. Ale za kilka miesięcy słuchacze kursu teatralnego w Chełmie Lubelskim na pewno wystąpią w jakimś amatorskim zespole. Uczą się tu także umiejętności kulturalnego prowadzenia zabaw tanecznych. Sprawy na pozór i błahe, a w sumie poważne osiągnięcie młodej organizacji. Nieco mniej pochwał należy się natomiast organizatorom konkursu pożerania pączków rozegranego w Warszawie w Dzień Ostatków. Była to impreza dosyć płaska i trudno byłoby się śmiać z tych pracowitych szczęk i wytrzymałych żołądków. Co? I panie popisują się obżarstwem? A co z hasłem dieta cud? Popularny Kazio Malutki wbrew pozorom nie dorównał najmłodszemu pokoleniu. Już wkroczyliśmy w finały, teraz wolno popijać lemoniadę lub herbatę. Brawo! Niech żyje przodujący pączkojad stołecznego miasta Warszawy. Szkoda tylko, że w konkursie nie brała udziału ta tuczna gęś. Zajęłaby na pewno pierwsze miejsce. Kręcą się pedały, czas płynie i coraz bliżej już kolejny dwunasty wyścig pokoju. Nasi najlepsi kolarze trenują wytrwale w Wiśle. Jazda na rolkach. Slalom między krzesłami.
Mecz piłki rowerowej. To tylko niektóre składniki zaprawy. Takie umiejętności przydadzą się na szosie w ciasnym peletonie. W programie jest jeszcze gimnastyka. I naturalnie trening na szosie. Spośród tej dwunastki, w której widzimy między innymi Więckowskiego, Głowatego i Fornalczyka, wybrana będzie nasza reprezentacja na trasę Praga-Berlin-Warszawa. Na wspaniałym stadionie lodowym w Davos Mistrzostwa Europy w jeździe figurowej. Drugie miejsce zdobywa para radziecka Żuk. Zwycięską parę niemiecką Kilius-Bäumler oglądaliśmy już kilkakrotnie w naszej kronice. Marika Kilius jest również mistrzynią Europy w jeździe figurowej na wrotkach. Czechosłowak Karol Divin obronił w pięknym stylu swój zeszłoroczny tytuł mistrzowski, zwyciężając między innymi słynnego Francuza Giletti. I wreszcie triumfatorka konkurencji pań. Hanni Walter zebrała najwięcej punktów w jeździe obowiązkowej. Siedemnastoletnia reprezentantka Austrii pokonała dwie groźne rywalki z Holandii. A tymczasem zakończyły się również Mistrzostwa Świata w skokach przez beczki. Jedyny naprawdę udany i mistrzowski skok. Pozostali zawodnicy demonstrowali raczej tylko piekielną wytrzymałość tylnych części ciała. A może i nasi łyżwiarze zabiorą się do tej dyscypliny sportu. Taki trening to dla nich nie nowina. Nikt już nie zdołał wyprzedzić mistrza. Przedstawiamy go. Nazywa się Leo Lebel. Tradycyjne zawody Kandahar w Garmisch-Partenkirchen. Bieg zjazdowy mężczyzn to już właściwie pokaz akrobacji. Leży Francuz Thuillard. Anderl Morterer z trudem łapie równowagę. Zaledwie kilku zawodników przebywa trasę bez upadku. Na oblodzonym stoku szybkość powyżej siedemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Jak wicher przemyka faworyt Szwajcarów Roger Staub. I znów ofiary zdradliwych mult. Słynny Amerykanin Bud Werner wylatuje z trasy. W tym samym miejscu w chwilę później rozbił się śmiertelnie Kanadyjczyk Semmelbrink. Ale są przecież tacy, którzy wygrywają i na tej morderczej trasie. Rodak nieobecnego na trasie Toni Seilera, Austriak Karl Schranz.